Cześć, jestem Marek. Jest to mój kolejny film na YouTubie. Jeśli nie widzieliście poprzednich, serdecznie zapraszam. Przypominam także o konieczności zostawienia subskrypcji na moim kanale, abym nagrywał dla Was kolejne filmy. Zapraszam do oglądania. W tym filmie chciałbym złożyć serdeczne podziękowania dla Narodowego Banku Polskiego za wprowadzone zmiany, o których zaraz opowiem. Wcześniej nie nosiłem pieniędzy w portfelu i byłem zmuszony do używania kart płatniczych, już mówię dlaczego. Mój portfel stawał się ciężki, kiedy próbowałem do niego upychać drobne pieniądze. Sami zobaczcie, stał się teraz masywniejszy i ciężko go nawet włożyć do kieszeni, dlatego byłem zmuszony do używania kart płatniczych nawet w małych, ekskluzywnych sklepach spożywczych. Na szczęście z inicjatywą do mnie wyszedł Narodowy Bank Polski i stworzył banknot o nominale pięćset złotych. Teraz mogę płacić gotówką za drobne zakupy. Chciałbym w tym miejscu oficjalnie podziękować za stworzenie tego banknotu. Jednakże mam małe zastrzeżenia. Mógłby to być nominał o większej wartości. Wtedy mógłbym robić zakupy nawet w sklepach odzieżowych, nie machając ciągle swoją kartą. Jednakże cieszę się, że zostały wprowadzone takie zmiany. I zaczyna mi się żyć coraz lepiej. Sami zobaczcie, jak teraz wygląda mój portfel z taką samą sumą pieniędzy, którą pokazałem wcześniej, ale w nowych banknotach. Już nie muszę martwić się, że mój portfel nie zmieści mi się do kieszeni. Zdecydowanie widać różnicę. Ogólnie po tej zmianie czuję się bardziej prestiżowo. Niestety, jeśli zajeżdżam do mniej ekskluzywnych sklepów, ten banknot nie jest jeszcze akceptowalny. To by było na tyle. Pamiętajcie o konieczności zostawienia subskrypcji oraz nie zapomnijcie o łapce i komentarzu. Do zobaczenia.